Najprostsza rzecz, którą chciałbym wymienić, no to fakt znany od dawna, że to, co mówi osoba mówiąca, zawiera dla mózgów słuchaczy wiele sugestii na temat tego, jak ta osoba powinna wyglądać i vice versa. To, jak ja wyglądam, zawiera dla waszych mózgów i od początku zawierało wiele sugestii na temat tego, jak ja powinienem mówić. Jeżeli mnie oglądaliście bez dźwięku, no to, a potem sobie ten dźwięk włączyliście, to na pewno to nie było dla was zaskoczeniem. Jeżeli mnie tylko słyszeliście, a nie widzieliście od początku filmiku i teraz dopiero mnie widzicie, to też dla waszych mózgów to nie jest zaskoczeniem, jak ja wyglądam. Gdybym miał podstawiony, nawet od początku filmiku, gdybym miał podstawiony, idealnie podstawiony głos mojego kolegi, idealnie zsynchronizowany z moimi ustami, to wasze mózgi by i tak wiedziały, że coś tutaj nie gra, że coś jest nie w porządku, że to jest jakaś dziwna sytuacja, byście czuli pewien niepokój, jak to się mówi, byście wpadli w dolinę niesamowitości, Uncanny Valley, to jest takie pojęcie z dziedziny robotyki, ukute właśnie przez robotyków, którzy starali się stworzyć humanoidów, takie roboty podobne do ludzi. I to się nie udawało, bo te roboty były no niby bardzo podobne, a jednak cały czas budziły niepokój u swych no już ludzkich towarzyszy. No i to pojęcie też dotyczy animacji komputerowej. Nie można przesadzać z próbami stworzenia perfekcyjnej animacji, bo możemy właśnie osiągnąć skutek odwrotny do zamierzonego. No chociaż te algorytmy są coraz lepsze i może kiedyś to się będzie, może już w niedługiej przyszłości to się będzie udawało. Najbardziej takim niesamowitym przykładem moim zdaniem powiązania zmysłów jest wpływ wzroku na dotyk. Okazuje się, że nawet przelotne spojrzenie, rzucenie okiem na jakąś część ciała wpływa na percepcję czuciową, na odbiór wrażeń dotykowych no, pochodzących z tej części ciała, na którą się rzuciło wzrokiem. No i to można badać na gruncie neuronauk, to znaczy badać jakieś potencjały w mózgu w tym obszarze kory czuciowej, badać przemodelowania funkcjonalne tej kory czuciowej i można też badać na już poziomie behawioralnym, bo to też wpływa na zachowanie badanych osobników. To wszystko się wiąże z takim ciekawym problemem filozoficznym Williama Molyneux, chyba tak się to czyta francuskie to nazwisko. Jeszcze problem to jest z XVII wieku, problem postawiony nie byle komu, bo adresatem był John Locke i przez długi czas to był problem tylko filozoficzny, bardzo zresztą ciekawy, ale teraz już mamy coraz więcej danych, by to badać naukowo. Dzięki nowoczesnej medycynie coraz więcej osób odzyskuje wzrok, bo takiej to sytuacji dotyczył ten problem odzyskania wzroku.
No i możemy to pytanie spróbować rozwikłać po prostu eksperymentem. No i okazuje się, że odpowiedź na to pytanie brzmi prawdopodobnie nie. Natomiast jakie to było pytanie tego Williama Molyneux zadane na takim gruncie filozoficznym, to już musicie sobie znaleźć no najlepiej właśnie w internecie. To, o czym mówię, dotyczy nie tylko oczywiście ludzi, nie tylko zwierząt, dotyczy, jak się okazuje, również robotów. No może nie samych robotów, ale twórców tych robotów. Jeżeli mamy zadanie stworzyć robota, który ma szybko reagować w jakimś złożonym środowisku, a co jeszcze gorsze, może w środowisku, które samo szybko się zmienia, i ten robot ma dysponować wieloma sensorami, kamerami, radarami, GPS-ami, czujnikami, no to mamy problem, na jakim etapie powiązać informacje z tych czujników. Czy powiązać je na samym początku, czy powiązać je później. To jest duży problem, bo tutaj mamy konflikt między łatwością konstruowania i programowania robota, a między jego wydajnością, czasem reakcji. No, ostatnio mieliśmy fajnego robota, który lądował na Marsie i on też, chciałbym Wam przypomnieć, musiał szybko decydować. Już teraz jest na Marsie i teraz się nie musi śpieszyć, bo już mu nic nie zagraża, żaden jaguar i Marsjanin chyba też mu nie zagraża, ale jak lądował, to musiał bardzo szybko decydować, gdzie wylądować, żeby nie trafić w skałę i musiał bardzo szybko te dane ze swoich sensorów łączyć, analizować, odrzucać to, co nie jest istotne, no bo w końcu nie miał mocy obliczeniowej nieskończonej, miał skończoną moc obliczeniową. To wszystko się wiąże z tematem neuroplastyczności. Przez długi czas się wydawało, że neuroplastyczność to jest taki efekt, który występuje tylko no, u bardzo małych dzieci, młodych osobników. Okazuje się, że nie, że nawet ja, osoba dorosła, jestem cały czas neuroplastyczny. Wystarczy mi zasłonić oczy na kilka dni i po kilku dniach dojdzie do przemodelowania mojej kory czuciowej, co można wykrywać no właśnie dzięki neuronaukom. Można to też badać na poziomie takim behawioralnym, więc osoba dorosła też może swój mózg zmieniać świadomie bądź nieświadomie. Inny przykład dotyczy myszek. Jeżeli myszkom obetniemy te wąsiki z przodu, na których one bardzo polegają w wielu sytuacjach, to co się okaże? Że ich mózgi ulegną przemodelowaniu, ich kora wzrokowa zacznie dużo lepiej reagować na sygnały, na bodźce o niskim kontraście, o dużej częstości przestrzennej, takie bodźce bardzo szczegółowe, niskokontrastowe, których normalnie te myszki by nie widziały. A po obcięciu tych wąsików okazuje się, że Ich mózgi reagują, no i myszki jako organizmy też reagują na poziomie takim właśnie behawioralnym. Możemy to badać, że one się inaczej zachowują w takich sytuacjach no, czysto wzrokowych. Nie róbcie tego swoim myszkom, nawet jeżeli po tym zabiegu będą one lepiej was widziały, to nie róbcie tego, bo raczej nie będą z tego powodu bardzo zadowolone. Na koniec chciałbym podkreślić, że to, o czym mówimy dzisiaj, to nie jest synestezja. Synestezja to jest efekt, którego podłoże neuronalne pewnie jest podobne, pewnie te same mechanizmy neuronalne wynikające z budowy naszego mózgu odpowiadają za synestezję u tego niewielkiego odsetka populacji, który to odsetek jest tą synestezją obdarzony. U pozostałych odpowiadają no po prostu za te połączenia międzyzmysłowe, o których dzisiaj mówimy. Więc jakoś to się z synestezją wiąże. Ale po co nam w ogóle to wszystko wiedzieć, po co się tym zajmować? No jest to ciekawe, no ale po co, skoro my nie zdajemy sobie z tego sprawy na co dzień i w ogóle ludzkość sobie nie zdawała z tego sprawy przez tysiące lat. Po co nam to? No, jest dużo takich powodów czysto, czysto praktycznych. Po pierwsze, możemy pomagać osobom z jakimiś dysfunkcjami dotyczącymi narządów zmysłów, na przykład osobom właśnie niewidzącym, niesłyszącym. Możemy konstruować lepsze urządzenia, projektować lepsze, bezpieczniejsze dla tych osób miasta, możemy wspomagać neuroplastyczność ich mózgów, możemy oczywiście też robić rzeczy, które poprawią bezpieczeństwo no, ogółu populacji, na przykład projektować lepsze samoloty, a w szczególności kokpity tych samolotów, gdzie siedzą piloci narażeni na różne bodźce. Te systemy komputerowe samolotów przekazują im dane wizualne, ale również jakieś dane kanałem słuchowym. No i może jeszcze jakieś inne kanały w to można zaangażować, żeby ci piloci nie byli przeciążeni, żeby mogli sprawnie pilotować swoje samoloty z nami w środku, w trudnych nawet sytuacjach. Można sobie wyobrazić pewnie jakieś nowe technologie rozrywkowe, już nie tylko multimedia, ale może nawet jakieś crossmedia. Trochę tutaj fantazjuję, ale kto wie, do czego dojdzie za parę lat, czemu nie? Nowe pomysły w sztuce też pewnie kiedyś się z tego narodzą. Kiedyś był op art, różne takie pomysły wynikające z no, odkryć dotyczących naszego wzroku, tego jak my analizujemy różne sceny wizualne. Kto wie, może kiedyś będzie cross-art albo coś w tym stylu. No i pewnie tych takich pomysłów na zastosowania praktyczne no, mielibyście sami jeszcze sporo, moglibyście dopisać do tej mojej listy wiele, wiele więcej. A nawet gdyby nie było powodów praktycznych, to i tak warto się tym zajmować, bo mówi nam to bardzo wiele o nas samych, o naszych umysłach, o naszych mózgach, które są no, być może najbardziej skomplikowanymi obiektami we wszechświecie, a nawet jeżeli nasze mózgi takie miałyby nie być, to dla nas ludzi bardziej złożone obiekty mogą po prostu nie istnieć, bo dysponując narzędziem poznawczym, czyli mózgiem w tym wypadku, o określonej złożoności, pewnie jeszcze większej złożoności, bylibyśmy mogli no, po prostu nie być w stanie dostrzec. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Na koniec jeszcze tutaj widzicie kilka haseł, które możecie sobie wygooglać, które się pojawiły w moim wystąpieniu i są tam też hasła, które się nie zdążyły tam pojawić, a które się jakoś z tym tematem wiążą i warto sobie ich w internecie poszukać. Dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam. Wojciech Kryszak, posiadacz mózgu. Dzięki.